Łódzki Klub Sportowy w Katowicach z najstarszym ligowym trenerem Leszkiem Jezierskim i rekordzistą gier w Ekstraklasie Markiem Chojnackim. Łodzianie są nazywani rycerzami wiosny. W tym sezonie w 10 meczach wyjazdowych wygrali dotychczas tylko raz remisując. Dorobek więc skromny.
Mnie się wydaje, że to można wszystko na karb tego, że to jest zespół, takie połączenie młodości z rutyną i albo zawalali starzy zawodnicy, albo rzeczywiście nie umieli udźwignąć odpowiedzialności młodzi zawodnicy.
Czy w Katowicach chcecie przełamać tę passę?
Ja to nie. Mnie się wydaje, że kiedyś taki moment musi nastąpić, bo ten zespół stać na to, żeby grać na wyjeździe tak samo jak na swoim boisku. A na swoim boisku rzeczywiście ten zespół całkiem inaczej wygląda i sądzę i czekam na taki moment, że nastąpi.
Na razie zdrowie dopisuję, może z formą jest troszeczkę gorzej, tym bardziej jestem teraz na szkole trenerów, nie trenowałem z zespołem cały tydzień i zobaczymy, jak będzie z formą. W tych dwóch meczach poprzednich nie było z tą formą najlepiej, ale powiedziałem, ja nie będę śpiewał rekordu, dopóki uznam, że jeszcze jestem przydatny, to będę grał. Jeżeli zobaczę, że już odstaję od zespołu, po prostu skończę.
Leszek Jezierski dobrze przewidział. Passa porażek w meczach wyjazdowych została przełamana. Marek Chojnacki nie odstawał. Zagrał dobry mecz i w rezultacie łodzianie wygrali w Katowicach 2-1. W 12 minucie spotkania padła pierwsza bramka po ewidentnym błędzie obrony GKS-u Katowice. Strzelił tę bramkę młody Saganowski. Podanie Terleckiego wykorzystał jego partner z ataku. Katowiczanie mają problemy z zestawieniem linii defensywnej po odejściu z zespołu Świerczewskiego i Maciejewskiego. Mieli także kilka sytuacji do zdobycia bramek, taką jak m.in. Furtok, ale grali mało skutecznie. W końcówce pierwszej połowy gospodarze wykorzystali szansę, jaką stworzył im bramkarz Robakiewicz. Popełnił błąd, wypuszczając piłkę z rąk. Wykorzystał ten prezent wyborowy strzelec w rundzie wiosennej Katowic Bogdan Pikuta, który zdobył trzecią bramkę w rundzie wiosennej. W każdym meczu, w którym dotychczas grał, zdobywał gole. Końcówka należała jednak do dobrze grających gości. Wędzyński dośrodkowanie i Dubicki zdobywa zwycięskiego gola. A więc niespodziewanie, aczkolwiek całkowicie zasłużenie, Łódzki Klub Sportowy wygrywa w Katowicach 2-1.
Młodemu zawodnikowi mogą zdarzać się błędy. Mnie starszego już te błędy dyskwalifikują i cieszę się, że to był przełomowy mecz. Strasznie się baliśmy o ten mecz, bo wiemy, jakie mamy ciężkie mecze i ten mecz był dla nas jakąś odskocznią. Może ci chłopcy młodzi uwierzą, że można powalczyć z Katowicami i innymi, ale ja wiem, że nasz zespół jest taki, że trudniej nam się gra ze słabszymi przeciwnikami, kiedy mamy do pokonania skomasowaną obronę, ale to nie jest od dziś, że polskie drużyny najlepiej się żyją w kontrataku i to dzisiaj też pokazaliśmy.